Jedne, jednego nie zdążyłam, się śmieję. Zrobiłam jedno, nie zdążyłam jeszcze dobrze posprzątać. Tak pogarniałam w sumie, a już e, Borys woła pancake'i e, z czekoladą. Także co, co mi pozostaje? <laughs> Robić pancake'i. Sobie tutaj przygotowałam wszystko. Znowu, nie wiem jak wy robicie, ja daję mąkę, jajko, trochę soli. Yy, mąka, jajko, mleko, trochę soli, żeby lepiej się ubiło troszeczkę. I to wszystko. Proste. Simple as it. <laughs> Dobra. Nie świruję, już robię. Ja wszystko na oko. Potem sobie ewentualnie dolewam. Albo żeby było gęstsze, albo rzadsze. A, no i jeszcze ten cukier, ten waniliowy również, troszeczkę normalnego cukru też, gdzie nie lubię za bardzo tak dawać cukru i soli do potraw, ale wiadomo, że do niektórych trzeba. Tutaj troszeczkę tylko. Już sobie dorzucę od razu też. Oj! <laughs> Wiecie, mam taki starodawny ten mikser. Miałam kiedyś taką michę właśnie fajny w Anglii, no ale mam jeszcze w sumie taki do koktajli robienia. Też yy, mogłabym w tym zrobić i od razu bym wszystko wrzuciła, samo by wymiksowało i bym nie musiała nic robić. No ale tutaj mi jakoś szybciej i łatwiej. Tablica informacyjna nam się zmazała. Poprawiam y, markerem, żeby była widoczna. I, I tak zerkam tutaj, że mamy pozwolenie na budowę, słuchajcie, od maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czyli minęło rok i trzy miesiące, a nie tutaj mówiliśmy, że z dwa lata. Rok, trzy miesiące od pozwolenia, które zostało nam wydane. Czyli nie jest tak źle. Dobra, ja, ja muszę y, tutaj dokończyć, bo naprawdę jest już wszystko tutaj powymazywane. Oczywiście widzę te linie, także spokojnie. Emil dzisiaj założył, dzisiaj od samego rana jesteśmy. Lampy na elewację. Tutaj te boczne. Cztery.
Jak już tam u Emila na kanale powiedziałam, najważniejsze, że mi się podobają. Jest y, dobre, wybraliśmy. Design jest y, taki, jaki chciałam. A zaraz idziemy do garderoby, bo wczoraj mieliśmy inne roboty, a do garderoby właśnie zamierzamy wejść dzisiaj i ją skończyć na gotowo. A co dalej, to czas pokaże. Dobra, ja kończę, widzimy się u góry. Tak jak mówiłam, tak zrobiłam. Wchodzę do garderoby. O, przygotowane jest. I działamy. Garderoba skończona. Emil tylko dokręca śrubki. Po trzy robimy, tak, po trzy. Ech. O. Tu jest jedna, żeby właśnie dobrze się trzymało, będą jeszcze jedna i druga. No dobra, no i wcale nam dużo czasu nie zajęło. Został, został, została łazienka. Nie wiem, e, może jeszcze zrobimy przygotowanie tak jak właśnie z tą folią i wszystko wyrysujemy sobie i odmierzymy. Tak mi się wydaje. Tak, Emil? Damy jeszcze radę?
Nie mam pojęcia. Zobaczymy.
E, jak nie, to na pewno jutro jeden dzień bez problemu, ki- kilka...
Lepiej będzie, jak nic nie planujemy, tylko sobie robimy, wiesz?
No, no.
Fajnie by było, ale nie wiadomo.
Dokładnie, bo wiecie, za chwilę jakiś telefon będzie i... I na przykład to nam nie wyjdzie, ale jutro na pewno przyjdziemy. Też z rana, też zrobimy tutaj tą łazienkę. I na pewno, bo to nie, nie zajmuje nie wiadomo jak dużo czasu. No wiadomo, trzeba powymierzać i takie tam właśnie tak pomalutku, no bo te grzybki trzeba powkładać, to też trochę czasu zawsze zajmuje. Ale praca jest wykonana, praktycznie wszystko um, będziemy mieli zrobione, jak tą łazienkę skończymy. Następnie, Emil, będziemy musieli powyciągać te długie, nie? Te długie yy, Profile, czy jak to tam się mówi na to znowu, bo nie wiem.
Nie wiem.
No, to będzie, będzie trzeba tak, ja to, tam widziałam w komentarzu się pytali, yy, żebym nie zapomniała, czy tam, czy wiem, że trzeba je powyciągać. Tak, wiemy, grzybki tylko zostają, potem idzie dopiero piana pór i wtedy po pianie pór dopiero yy, wracają na miejsce te listewki, czy to tam to aluminium, o tak. <laughs> Co będzie dalej? Zobaczymy. Na razie się rozłączam. Sypialnia, jak mówiłam, zrobiona. Nie sypialnia, garderoba. Teraz zrobiliśmy wszystko gotowe na jutro, czyli już z tą y, żółtą folią. Y, I słuchajcie, przyszłam do domu zrobić obiad. Emil na chwileczkę wpadł tutaj, y, zaraz jedzie do Andrzeja mu pomóc. Y, ja robię obiad szybki. Y, dzisiaj ryż, kurczak sobie podsmażyłam osobno z warzywami. Y, także szybkie danie też. Y, To do zobaczenia. Widzimy się prawdopodobnie na następny dzień na budowie. <laughs> Pa!